Czy to możliwe, że wybierasz zły styl tradingu i pomimo tego, że wszystko robisz dobrze, nie osiągasz wyników? To nie kwestia strategii, to nie kwestia platformy, to nie kwestia wreszcie wiedzy. Być może to jest właśnie kwestia odpowiedniego stylu tradingu dostosowanego do twojego mentalu. W dzisiejszym nagraniu pokażę Ci różnice, jakie są pomiędzy różnymi stylami tradingowymi oraz podejściem do wykresu w kontekście właśnie konkretnego stylu tradingowego.
Partnerem odcinka jest My Funding Account, jedyna firma prop tradingowa w Polsce udostępniająca kapitał zyskownym traderom.
Niezależnie od tego, czy jesteś w trakcie nauki, w trakcie procesu mentoringowego, czy też szlifujesz już swoją strategię tradingową, jedną z najważniejszych decyzji jest dostosowanie swojego własnego stylu tradingowego. Dziś porównamy dwa zupełnie różne style tradingowe: scalping oraz swing trading. Zacznijmy może od scalpingu. Scalping to coś na kształt Formuły jeden. Wchodzisz i wychodzisz z pozycji błyskawicznie. Czasem w ciągu kilku sekund, zwykle trwa to kilka minut. Celem jest złapanie małych ruchów, takich jak siedem, pięć pipsów, gdzie masz bardzo krótki stop loss, ale również i krótki take profit, ale wiele razy w ciągu dnia. Działa on przede wszystkim na niskich interwałach. M jeden, maksymalnie M pięć. Większe interwały już nie są zbyt korzystne, zbyt dobre dla scalpingu. Na pewno musi to oznaczać pełne skupienie, koncentrację oraz żelazną dyscyplinę. Podam Ci konkretny przykład. Euro U S D porusza się na przykład na sesji londyńskiej i odbija się od jednego konkretnego poziomu. Wielokrotnie widzisz to, zauważasz. Szykujesz się na taki trade, właśnie dla Ciebie stop lossem będzie poziom pięciu pipsów od konkretnego poziomu, jednocześnie take profit na poziomie na przykład siedmiu pipsów od tego konkretnego poziomu. Jakie są zalety takiego podejścia? Na pewno dużo okazji w ciągu dnia, na pewno szybka informacja zwrotna. No i co ważne, można zarabiać nawet na bardzo małej zmienności. Jakie są wady tego podejścia? Na pewno mega stresujące. Poza tym duże koszty transakcyjne, spready, prowizje i tak dalej. Na pewno również wymaga pełnego skupienia oraz idealnych warunków technicznych. Zanim przejdę do kolejnego punktu naszego materiału, nie zapomnij o zostawieniu suba, kliknięciu w dzwoneczek oraz łapki w górę, gdyż nadal ponad sześćdziesiąt procent osób oglądających tego nie robi. Dzięki temu będziesz miał dostęp do aktualnej treści naszego kanału. Teraz spójrzmy na swing trading. Czymże ten swing trading jest? Swing trading polega przede wszystkim na tym, że dzieje się dużo wolniej, a więc można powiedzieć dużo spokojniej. Trzymasz pozycję przez kilka dni, a nawet tygodni, celując w większe ruchy, często powyżej stu, dwustu, czasami trzystu pipsów. Korzystasz wtedy z wyższych interwałów czterogodzinowych, D jeden, W jeden również, niejednokrotnie H jeden. No i co ważne, nie musisz siedzieć przy wykresie cały dzień. Wystarczy sprawdzić go raz lub dwa razy dziennie. Przykład. Masz zaległy target sprzed dwóch miesięcy, który jest do rozliczenia na G B P U S D. Jest on w odległości stu pięćdziesięciu, dwustu, czasami trzystu pipsów i okej, Robisz sobie plan zgodnie z założeniami, no i celujesz w tenże zakres targetu P S N D. Target P S N D jest do rozliczenia, wszystko się zgadza, ustawiasz pozycję stop lossa na poziomie nawet i stu pipsów. Jeżeli do targetu masz około dwustu pipsów, spokojnie taki stop loss jest do realizacji. Jeżeli masz pozycję, jeżeli używasz risk ratio albo tudzież risk to reward na poziomie jeden do dwóch, no to sto pipsów ryzyka przy dwustu pipsach potencjalnego take profitu jest jak najbardziej prawidłowym podejściem. No i teraz ustawiasz taką pozycję i czekasz na rozliczenie. I to jest cała twoja analiza. Analiza może trwać pół godzinki, oczywiście szukasz tego potencjalnego ruchu, analizując bieżącą sytuację, aktualną sytuację na wykresie, podejmujesz decyzję, uruchamiasz pozycję, no i wszystko. Czekasz na realizację zlecenia. Jakie zalety takiego podejścia? Mało czasu przed ekranem, mniej stresu, mniej transakcji. Idealne do łączenia z pracą lub studiami. Wady. Wymaga cierpliwości. Długi czas oczekiwania na wynik. Ryzyko luk cenowych i niespodziewanych newsów. Podsumujmy zatem. Scalping wymaga wielu godzin przy wykresie i maksymalnej koncentracji. Swing trading wystarczy trzydzieści minut dziennie. Idealny dla zabieganych. Scalping to de facto pełnoetatowa praca. Intensywna, męcząca, bardzo obciążająca mentalnie. Swing trading daje więcej wolności. Nie jesteś uwiązany do monitora, ale musisz być na pewno konsekwentny. Scalperzy ryzykują małe kwoty, ale robią dużo transakcji, więc można łatwo wpaść w spiralę strat. Swing traderzy ryzykują znacznie więcej na transakcje, ale celują też w dużo wyższe zyski i mają czas na analizę. Powiem to w ten sposób. Obie strategie mogą być zyskowne, ale musisz wiedzieć, jak zarządzać ryzykiem i wytrwać w swoim planie. No i dostosować przede wszystkim ten trading do swojego stylu i do swojej mentalności, bo często o tym zapominamy i rzucamy się na styl tradingu, który nam, mówiąc wprost, nie odpowiada. Musisz zadać sobie tak naprawdę pytania. Wolę szybkie akcje czy długoterminową strategię? Pamiętaj, nie ma lepszego stylu. Jest tylko lepszy dla ciebie. Przetestuj oba podejścia na demo. Poczuj rytm, bo najlepszy styl to ten, którego nie porzucisz po tygodniu. Jeżeli zainteresował Cię temat dzisiejszego materiału, gorąco zachęcam Cię do wzięcia udziału w bezpłatnym webinarze, który odbędzie się we wtorek o godzinie dwudziestej na naszym kanale YouTube. Tam poruszamy również i takie tematy z zakresu stylu tradingowego. Do zobaczenia. Cześć.